Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w Skywarsów na moim kanale i tak na dobre rozpoczęcie powrotu na ten YouTube. W opisie za 100 lajków będzie voucher na serwer mc.craftgames.pl, więc dawajcie lajki i za 100 lajków sprawdźcie w opisie będzie voucher. A my sobie kontynuujemy. Co my tutaj mamy? Na razie jeszcze nie dostałem itemków stałych, więc wszystko tutaj uselekcjonuję, tak jak to zawsze robię. Jeszcze wezmę sobie kompas, bo on się zawsze przydaje mi. Dobra, dostaliśmy te itemki stałe. A więc może super skoczkiem sobie skoczymy do tego ziomeczka. Jest zabity. Sobie selekcjonujemy dalej itemki. O, założę sobie złote, żelazne budki, bo są lepsze. Tam jest cały ulepszony gościu. To jest pewnie ten, nie wiem jak on się nazywa. Nie mam śnieżki. No już go nie zrzucę. I gdzie by tu iść? Tam boję się, że nie dorzucę. Ten do mnie się już buduje. O dobra, to będzie dobre jak tam pójdę. O ile trafię. O, jest! Zabiłem. A szybko wyrzucamy te itemki. Szybko wyrzucamy. To też. A, gdzie są spodnie? Gdzie są spodnie? Dobra. Mamy tutaj mieczyk Sharpness i Knockback, zarąbiście. 19 refili. Gościu był ostro ulepszony. Chyba już super skoczka nie mam, bo on go zużył. Dobra, jestem uzbrojony bardzo, bardzo serdecznie. O Boże, <laughs> myślałem, że tam ktoś jest. Gdzie teraz bym mógł iść? Kto został? 4 osoby, w tym jedną osobą jestem ja, czyli 3 osoby zostały. No i jeszcze, kurde, o czym porozmawiamy. Powiem wam głównie o tym, dlaczego nie było filmów, bo ci widzowie, którzy nadal są na moim kanale, zauważyli, że od 2 tygodni, coś takiego pewnie, a jak nie więcej, nie było filmów na moim kanale. Dlaczego? Szkoła. Jedna odpowiedź prawidłowa. Szkoła. Może nie jestem żadnym tam technikum, jestem w trzeciej gimnazjum, ale już nie jest kolorowo nawet w tej trzeciej gimnazjum, bo już się kurde... Ja mam nawet chęć uczenia się. No może nie mam chęci uczenia się, o Boże, lubię się uczyć. Tylko mam taką chęć, że chcę pójść po prostu do dobrego, dobrego technikum i chcę się przyłożyć do tej nauki. Poza tym w sumie jak się dostaje dobre oceny, to jest taka motywacja do życia całego. I są z tego bardzo fajne profity w przyszłości. O, skąd? Ja się chowam. Co nie? Chodź, zejdź, zejdź, zejdź. Dobra, zginął. Jeszcze ten. Dobra, zginął. Jem refila, jem refila.
Zginął, wygrałem arenę, wygrałem arenę, yo, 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 yo! Ale pięknie wygrałem tą arenę, gdyby nie ten gościu złoty, którego zabiłem, to pewnie bym jej nie wygrał. No, tak, tyle w temacie. Jeszcze może jedną, dwie arenki sobie zagramy, więc zobaczymy się na kolejnej arenie. Hello, witajcie! Kolejna arena, o, jak zarąbiście, no, dobra, jednak nie zarąbiście. Mam już w sumie budki i hełm żelazny, ale fajnie jak będą są klaty i spodnie. Dobra, układamy sobie itemki. O Boże, tylko 8 desek, tu mam bardzo dużo budulca z tego co widzę, no. No się A, tu jest jeszcze, o dobra, są bloczki. Układamy sobie itemki. No, ktoś do mnie na Skype'ie pisze. A nie mogę zacząć, bo mam na full screenie Minecraft. A, jeszcze też jednym z powodów, ale to jest taki no po prostu... O Boże, ktoś się tepa? Chyba nie. Takim jednym mini powodem, dlaczego nie nagrywałem, to była sprawa monitorów. A raczej jednego monitora, który miałem. Tak, miałem napisane, że mam dwa monitory, bo miałem dwa monitory, ale ten jeden monitor Samsunga Full HD był mojego brata. A monitor mojego brata musiałem oddać mojemu bratu. No to jest takie, wiecie, takie niespodziewane. Po prostu musiałem oddać ten monitor bratu. Miałem jeden Acera, nie Full HD nawet. No a ten nie Full HD monitor się zepsuł. Więc kupiłem sobie dwa nowiutkie monitory Samsunga. Jeżeli ktoś by się pytał, jaki model, bo serdecznie je polecam. Okej. Jaki model, bo serdecznie go polecam, to jest, gdzie ja mam tu napisane? S24D300H. Nie HL, nie HS, tylko H. I bardzo, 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 bardzo je polecam, bo są naprawdę fajne. Full HD, fajne, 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 fajne mają ten, ustawienia i tak dalej, więc kurde, nie zapłacili mi za reklamę, tylko sam serdecznie ze swojego, kurde, serduszka. Nie polecam. Ile zostało? Tylko ja i tamci dwaj. Myślę, że uda nam się